Hejka, jestem Julia. Nowy, nagrywam nowy, y, nie wiem który odcinek na, nie wiem, chyba trzeci, drugi.
Drugi.
I zostawcie pięćdziesiąt łapek w górę, to będzie kolejny odcineczek z czegoś tam. I jestem jednorożcem, jak zauważyliście.
Jo, jo,
I dzisiaj jestem z Tusią i moim bratem, który jakieś gierki tam gra.
jo.
I będziemy nagrywać śmieszny odcineczek. No to zaczynamy.
Dobra.
Nie, i jeszcze jedno. Jednorożce lubią. I jeszcze y, dajcie pięćdziesiąt łapek w górę i subskrybuj.
Sto było. Sto miało być.
Coś tam, coś tam. Nie znam się na tym, bo dopiero.
Dobra, dajcie sto łapek w górę, subskrypcję.
sto łapek?
Tak, sto łapek do góry i, i subskrypcję. I, jeśli wam, i, jeśli chcecie dostawać kolejne powiadomienia o najnowszych filmach, zostawiacie też dzwoneczek. Teraz przechodzimy do gier.
Nagrywania! Gier? Ale ja przecież nagrywam nie. To jest...
Ty sprzątajcie te karty z ziemi.
To są gry od mojego brata, on takie gry gra. To nie wiem jak...
Vito Bella, Vito Bella.
Hello, hello, jestem Patryk, Plotka zero.
Dobra. Ale nagrywaj go, a nie... No.
Plotka zero jestem.
Chodźcie do nich, chodźcie do nich, bo oni są fajni.
Jula, posprzątaj te karty.
No. Zaraz, no zaraz.
Hello, jestem Plotka zero.
To odpowiadaj.
No to mówiłam ci zaraz. Czemu? Trudno. Zostaje to tak już, tak jak jest. Trudno.
Hello, jestem Plotka zero.
Możesz już sobie iść?
Nie.
No bo coś robimy.
No to se rób.
Ale nie możecie być.
Ja zaraz idę, a wy zaraz będziecie spać.
Ej! Bo my coś robimy. Nikt o tym nie wie, tylko Patryk, ja i Tusia.
Zostawić ci Spidermana.
Tak.
A B C włącz.
Włącz.
Ała.
Ty możesz posprzątać, a nie kopać po łóżku.
Dobra, zaraz nagrywa się. No to dzisiaj jednorożce lubią kolorowe rzeczy, więc Tusia musi mi coś znaleźć kolorowego, a ja na chwilę muszę zniknąć.
Hmm.
Zakryję kamerę. Nie widać mnie?
Szukamy.
Coś kolorowego na przykład.
Szukamy. Hmm, hmm, hmm.
Poduszka Elsa. To jest kolorowe.
Co słychać?
Dobra, masz. I Tusia znalazła coś kolorowego, tylko nie wiem co to jest, więc teraz się dowiemy. No i to
Mogą być dwie rzeczy?
może być trzy. Jeszcze cztery. No i teraz pokażę mi Tusia.
I
No.
Sorry za te dźwięki, ale to jest nasz, nasz pierwszy filmik i wybaczcie.
Pierwszy? Nie drugi?
Drugi, ja, znaczy się tamten, no tamten było ciężej, ale to są nasze trzy rzeczy.
Nieważne już tam.
Nie, to nie. Ten piórnik nie.
No to nie, to się nie liczy. Popatrzcie, jest zeszyt G.
Ja muszę zniknąć, Jula.
Niemiecki? To moja siostra popisała.
Ja muszę zniknąć na chwilę.
A nagry... Kiedy, kiedy skończycie odcinek?
Nie wiem, dopiero trzy minuty minęły. A to śniadanióweczka od mojej.
A ile on będzie trwał?
Nie wiem. Bo tamten nagraliśmy... O nie, to nie. Tamten nagraliśmy... Mm, dwanaście minut ileś tam. No to tak, Tusia zniknęła na chwilę, no to zostaliśmy sami. Więc będziemy robić... Nie wiem, poczekamy na Tusię.
I będziemy grali w Blockburka.
Pewnie poszła do klopa. Tylko proszę, nie śmiejcie się z niej.
I w Blockburka będziemy grali.
I nie mówcie, że ja tak powiedziałam. To mój brat gada, nie słuchajcie go. To jest mój brat. Jest Patryk, ma na imię Patryk i się chowa, bo się... A to za ten bałagan to nie. Za bałagan nie patrzcie.
Poczekaj. Ale nie mówimy o tym, bo oni nie będą zostawiać za to łapek, jak im o tym powiesz.
Za bałagan... Za bałagan nie patrzcie, to taki tylko moja siostra nabałaganiła kartami. No to tak.
Nie macie zostawić sub subskrypcji na tym kanale i koniec.
Nagrywamy. Tam leci na kanale jakieś halki.
No bo kurde głowy, jak nie zostawię. Nie, Spiderman.
A, o, mój brat.
Pusia, ja im powiedziałem, ja nie...
O, Spiderman. O, ludzik kolorowy.
Ja wam to Pusia. Jak ja im powiedziałem, jak ktoś nie zostawi subskrypcji, to im utnę głowy.
Powiedziałam, że poszłaś do... Ej, Tusia, powiedziałam, że poszłaś do klopa.
To słychać, to słychać wszystko.
Wiem, powiedziałam, że poszłaś do klopa.
Musimy jeszcze raz, no bo to, to co mi powiedziałaś zawsze była i nagrałam to.
Nie. No trudno. Trudno. Ja też to nagrałam i nawet to napisałam.
Elo melo, elo melo.
Dobra.
Przepraszamy.
A to moja siostra.
Um, to.
Moja siostra.
I moja ciocia.
Mm.
Jednorożec.
Chodź.
Aj, a może przebierzesz się w jednorożca? W dzikusiu?
Chcesz? Dobra, to zatrzymaj kamerę. Znaczy no, nie zatrzymuj tylko. I, i rozmawiaj z widzami, a my się ubieramy.
O, bo się nie... Mamy nadzieję...
Wy się już nie przebierać, zaraz ścielić, bo idziecie spać.
No ja się nie przebieram, ściągnij tą suknię. Musisz ją ściągnąć.
Ale mówię,
No żebyś była jednorożcem. A nogi jak tu?
bo o piątej trzeba wstawać.
No dobra. Chyba że nie chcesz być jednorożcem.
Mamy nadzieję, że filmik wam się spodoba.
Nie, to jest tak. Patrzcie, tu jest drugi jednorożec pożyczyłem. To jest jednorożec, to jest jednorożec.
Odwróć się!
Taki słodki.
Mm.
Ciotki, klotki!
Ciotki klotki.
Ciotki, klotki.
Dobra. No to...
My może już będziemy odcinek kończyć, bo...
Co? Nie no, jeszcze chwila, chwila. No to tak, nagrywamy odcinek. Moja siostra na chwilkę pójdzie, a ja jej poszukam coś magicznego.
Magia!
Magia, coś różowego.
Coś różowego.
Coś różowego. O, magia.
Jak coś, to jest cały czas nagrywana.
To jest różowe.
Sorry za te szepty, za ten bałagan, za wszystkich, nawet za mnie. Po prostu, po prostu mieliśmy chęć coś nagrać i tak wypadło.
O, jeszcze
A my nie mamy własnego studia, tak jak niektórzy youtuberzy. <laughs> Chcę się tym pobawić.
takie coś znalazłam. To, y, patrz, znaleźliśmy coś dla ciebie różowego. Nie wiem, czy to do gustu różowe, ale...
O, ja chcę się tym pobawić. To jest czerwone.
No to, ale coś różowego.
<laughs> To też jest czerwona poduszka, a nie różowa.
A skąd ja to mam wiedzieć? Nie znam się.
Jesteś daltonistką?
Nie znam się na kolorach. Ej, po cichu ja sobie pogram różowo zagra na komputerze.
Jesteś daltonistką? Możesz?
Nic nie robiłam. Tylko siedziałam.
Dołączam.
Nie.
Widzowie, jak nie zostawicie łapki w górę, to was tym spinaczem przypnę do naszej firany.
<laughs>
O, nic nie zrobiłam.
Będzie się działo.
Dobra. Chodź siostra, ty idziesz zaraz
On tak tylko grozi, tak naprawdę tego nie
A
spać.
zrobi.
on już się szykuje.
Yy, widzowie, będziemy kończyć. Chodź się pożegnać, Wiki. Idziemy się pożegnać, bo moja siostra już idzie spać. Która godzina? Dobra, no to powiedz widzom. Widzom papa.
Papa.
Papa. Mm. Miłej nocy.
Pa, pa!
Dobranoc. Pa. No. Dobra. Siostra, możesz iść.